Myślę, że stać Małysza na taką odległość tutaj na tej skoczni. Porcelana mu odpowiada, jak mówił drugi trener Łukasz Kruczek. No i bardzo dobry chyba skok Adama. Poczekajmy, sto dwadzieścia siedem i pół metra, no więc Małysz oczywiście obejmuje prowadzenie. Na razie najdłuższy skok konkursu.
Monsieur Adam Małysz.
I teraz popatrzmy na to lądowanie. Dobre lądowanie. Przede wszystkim dobre lądowanie. Bardzo wysoka nota, dwieście trzy. Czy wytrzyma nerwowo, czy też raczej nie? Miał już sporą przewagę nad Polakiem, ale no Polak skoczył bardzo daleko. Na razie najdalej. No bardzo daleko. Loitzl wyprzedza Małysza. Musi to tak być, bo skoczył go około stu dwudziestu pięciu metrów. Tak jest. Małysz nadal najlepszy w drugiej serii, ale Loitzl miał znaczącą przewagę. No chyba że sędziowie, ale Loitzl przecież tak ląduje, że... Poczekajmy, czy Małysz... Nie, no nie, niemożliwe. Loitzl wie, że powinien być pierwszy. Tak jest. dwieście czterdzieści dwa i cztery dziesiąte punktu, a więc Loitzl na pewno na podium. No ale teraz ten... Re... Jakie noty dostał? Dziewiętnastki. No i teraz Schlierenzauer. Czy Małysz będzie trzeci, czy drugi? Jak skoczy ten młodzieniec? No jemu potrzeba sto dwadzieścia cztery metry i jest pierwszy. Nawet sto dwadzieścia trzy mu dają pierwsze miejsce. Ale jak znam to życie, to będzie chciał walczyć o bardzo daleką odległość. Ale Adam Małysz piękny skok drugi. Szkoda, że pierwszy był za krótki. Schlierenzauer. Ależ skok nieprawdopodobny tego młodego człowieka. No najdłuższy skok konkursu. Pokonał nawet Adama Małysza w drugim skoku. No sto trzydzieści cztery i pół metra, proszę Państwa, siedem metrów dalej. Nowy rekord skoczni poprawił wynik Riesenfelda. No coś niewiarygodnego, jak ten chłopak się prezentuje. Można powiedzieć, że rozgromił resztę dzisiaj stawki. W pierwszym skoku o trzy metry dalej niż następny, a w drugim o siedem metrów. Wydawało się, że Adam Małysz przeskoczył resztę i tak było, dwa i pół, trzy metry, a tu sto trzydzieści cztery i pół metra. Cóż za dynamit ma ten chłopak w nogach. Zapamiętajmy tę twarz, bo chyba będzie... No noty dostał niskie, ale, ale przecież to było lądowanie.